Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. I wyobraźcie sobie, że będę opowiadała o firmie Nutrilite, którą z jednej strony wielu z Was bardzo dobrze zna, ale ja dzisiaj zrobię wszystko, żeby Was zadziwić, żeby, żebyście popatrzyli na to, drodzy Państwo, zupełnie z innej strony. A więc kimkolwiek jesteś z tej drugiej strony, serdecznie Cię witam i opowiem o tym, że Nutrilite jest czymś niezwykłym. Jest firmą, która tak naprawdę jest mistrzem w swoim fachu. I tak jak Państwo widzicie na tej mojej prezentacji, pokazuję Państwu, że jest to największa, największa organiczna, bo o tym będę chciała troszkę powiedzieć, firma na świecie. Firma, która sprzedaje największą ilość swoich produktów i firma, która swoją organiczność utrzymuje przez prawie już dziewięćdziesiąt lat. Czym się charakteryzuje, drodzy Państwo, organiczność? Tym, że produkt końcowy jest bardzo skuteczny. Ale zanim do produktu końcowego, to pomyślelibyście, że od czego zacząć, żeby wyprodukować znakomitą roślinę. No ja myślałam, że wystarczy zacząć od nasiona i pewnie tak, ale powiem Państwu nie do końca. Otóż to nasiono rośnie w glebie i cudownie jest, kiedy ta gleba jest właśnie, dobrze widzicie, żywą glebą. Co to oznacza? Oznacza, że posiada optymalną ilość minerałów, materię organiczną, wodę i powietrze specjalne. Co to oznacza? To oznacza, że ta uprawa jest w wysokich górach, w miejscu, gdzie nie spadają kwaśne deszcze, w miejscu, gdzie nie ma fabryk w okoli-, w okolicy, nie ma żadnych innych zakłóceń, które by zanieczyściły w jakikolwiek sposób środowisko. To, co mnie zawsze zadziwia, to to, że również woda jest pobierana z gruntów tam głębinowych, a nie z rurociągów miejskich. A przecież byłoby prościej, a jednak nie. I teraz zobaczcie Państwo, no dobrze, no to wodę wiemy, powietrze wiemy, optymalna ilość minerałów, zaraz o tym jeszcze sobie powiemy. A co to jest w takim razie ta materia organiczna? Otóż okazuje się, że bardzo ważnym elementem jest to, żeby w glebie były grzyby, robaki, bakterie, drodzy Państwo, i próchnica. I Kompost, czyli też nawóz, którym się zasila te rośliny, wyobraźcie sobie, że on jest również wytwarzany w sposób organiczny. O tym nawozie organicznym to Państwu za wiele nie będę mówiła, bo ja myślę, że Państwu się to na pewno skojarzy <laughs> z czymś dobrze znanym. Idziemy dalej. Regularnie bada glebę w celu ustalenia, ta firma, w celu ustalenia, jaki jest skład minerałów. Zobaczcie Państwo, w takim badania odbywają się w tym celu, żeby uzupełnić minerały w glebie. I powiem Państwu, że to już jest niesamowite. I teraz zobaczcie Państwo, po co to wszystko? Po to, żeby produkt końcowy działał. To wszystko jest po to, żeby produkt końcowy działał. Opowiadam Państwu dzisiaj dlatego, że jest tak wiele firm na rynku i wiecie, wszystkie sroczki swój ogonek chwalą, ale tylko piórka, dlatego że nie mogą w zasadzie podać żadnych faktów. A ja podaję Państwu pewne elementy, które Państwo możecie wszędzie sprawdzić. Jest tych stron, jest wiele osób, które doskonale Państwa poinformują, cóż to za niesamowite farmy i uprawy. Zobaczcie Państwo, organizm ludzki to taki ekosystem, który dąży do homeostazy. I chciałam tu Państwu pokazać, że ta homo, homeostaza to odpowiednia ilość pierwiastków i minerałów. Wtedy dopiero zachodzą prawidłowe reakcje biochemiczne w naszym organizmie. Dlatego, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zawsze mówimy witaminy, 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 wiecie, witaminy, witaminy, a ja coś Państwu powiem. Tak naprawdę bez minerałów, bez pierwiastków, bez makro i mikro pierwiastków, bez tej próchnicy robaków i grzybów, tak naprawdę ro-, rośliny są bardzo ubogie. Powiem więcej, one w produkcie końcowym niewiele mogą. Dlaczego? Bo nie zostały wyposażone na początku swojej drogi, na początku wzrostu. I teraz zobaczcie Państwo, pytanie jest również takie, czy środowisko ma wpływ na naszą homeostazę, na ten nasz ekosystem. I co się okazuje, drodzy Państwo? Interleukin Genetics zbadało, że pod wpływem środowiska zmienia się D N A komórki. A teraz zobaczcie Państwo, my jako ludzki organizm, czym tak naprawdę jesteśmy? Ostatnio się śmiałam i mówiłam, że jesteśmy społecznością komórek, albo jak kto woli chórem komórek, czyli pewnym zespołem komórkowym, bo w zasadzie, nie w zasadzie, tylko każdy narząd i wszystko łącznie ze skórą to nic innego jak zespół połączonych komórek. I teraz zobaczcie Państwo, jak niesamowicie mądre są te komórki. Chcę Państwu pokazać, czy środowisko ma wpływ na komórki. I najprostszym przykładem jest to, kiedy się na przykład, nie wiem, kiedy jest gorąco i co się dzieje z naszym organizmem. Przecież nie mówisz, hej, organizm, trzeba mnie przestudzić, bo jest gorąco. Mm-mm. Organizm sam wie, czyli te nasze komórki same wiedzą, że trzeba wydalić trochę wody, żeby schłodził się cały organizm. I pytanie, jak Państwo myślicie, czy tylko to środowisko działa na to schłodzenie? Okazuje się, że to środowisko, w którym się znajduje zarówno nasiono, jak i my jako ludzie, jak i nasze komórki narządów wewnętrznych, bo dla nich jest również środowisko. Jest to na przykład krew dla naszych narządów wewnętrznych, ale musimy pamiętać, że wszystko to, co jest wewnątrz, również jest w homeostazie z zewnątrz, czyli w pewnej synchronizacji. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nasz organizm potrzebuje odpowiednich składników, żeby funkcjonował w zdrowiu. I teraz minerały. Powiecie Państwo, no ale dobrze, poczekaj chwilę. No mówiono nam ciągle witaminy, witaminy, a ty nagle wyskakujesz z tymi minerałami. Powiem Państwu tak, zaczynamy od gleby, dlatego że żeby ta roślinka, ten finalny komponent do wyprodukowania tej znakomitej witaminy, po której ty jako ekosystem, jako istota ludzka poczujesz się znakomicie, żeby to zadziałało, potrzebny jest, potrzebna jest całość, potrzebna jest żywa gleba, potrzebne są grzyby, minerały, a więc nie sposób jest wyprodukować to sztucznie. Nie ma takiej możliwości. Dlaczego? Ponieważ składniki mineralne są niezbędne przy budowie wszystkiego w naszym organizmie, i płynów ustrojowych, i tkanki kostnej, i produkują, są niezbędne do produkcji niektórych enzymów. I wiecie Państwo, to jest niesamowite, dlatego że tych, tych niewielkich mikroorganizmów potrzeba bardzo wiele, tych minerałów, tych maleńkich jakby dodatków jest niewiele potrzeba, nieraz jeden gram, a jednak bez nich cały organizm nie funkcjonuje. I brak choćby jednego składnika wywołuje, zobaczcie Państwo, Wstawiłam tu takie hasło szereg zaburzeń biologicznych i uwaga, mentalnych i emocjonalnych. Wyobraźcie sobie Państwo, że było takie badanie, gdzie zbadano dzieci, które popełniały przestępstwa i co się okazało? One miały po prostu niedobory witamin. Dlaczego? Bo nawet jak coś jest naturalne, nawet jak jest coś no, uznawane za, za dobre, tak, naturalne, nawet się mówi ekologiczne, to pytanie, skąd pochodzi? Czy na pewno z żywej gleby? Zobaczcie Państwo, jeden gram żywej gleby zawiera miliardy mikroorganizmów i to one powodują tą różnicę, że produkt, który powstanie z tego, będzie czymś niesamowitym. Wiecie Państwo, moja mama miała, <clears throat> jak to się mówi, hodowała krowy. I pamiętam jak dziś, że kładła takie kawałki wielkiej soli do koryta dla krów. I ja wtedy tego nie rozumiałam, tak? Pamiętam to <laughs> tylko z dzieciństwa, ale <clears throat> jest taki noblista, doktor Joel Walsh, który w swojej pracy przedstawia przykłady, że rolnicy chcąc mieć zdrowe zwierzęta, pomimo przecież, że są to, mam na myśli akurat zwierzęta, które najczęściej żywią się roślinami, zapobiegliwie zawsze dostarczali dodatkowo właśnie takich soli mineralnych i minerałów, mikro i makro elementów, żeby te zwierzęta były naprawdę zdrowe. A właśnie dlaczego tak się działo? Skoro zwierzęta, to pytanie, no właśnie, my również jesteśmy zdrowi i będziemy się cieszyć długim życiem, jeżeli zdamy sobie z tego sprawę, że mała rzecz czyni ogromną różnicę. Na przykład wapń. Niby wszyscy to wiedzą, jest to budulec kości, reguluje krzepliwość krwi i rytm serca. Kto by pomyślał? I teraz sobie myślisz, no dobra, piję mleko. No okej, pijesz mleko, tylko czy ta krowa, czy to mleko jest i pochodzi tam, skąd ja tu mówię, czyli pasła się na pastwisku, gdzie wcześniej była pięć, siedem lat, przygotowywany był grunt, ziemia, żeby trawa wyrosła zdrowa, z minerałami. Czy ta gleba była zdrowa, czy ta trawa, jak więc w tym mleku, gdzie to zwierzątko nie stało w tym miejscu, może znaleźć się cały zestaw i to wapno, które, wapń, który jest budulcem. Okazuje się, że dawno, dawno temu tak było, ale dzisiaj tak nie jest i dlatego potrzebujemy różnego rodzaju dodatków do żywności. Nie mylić Państwo, z nic-, drodzy Państwo, nie mylcie z niczym innym.
Dalej, zobaczcie Państwo dalej. Ja przedstawię tutaj pokrótce kilka minerałów, bo mam jeszcze trzy minuty. I zobaczcie Państwo, magnez, skurcze mięśni, impulsy nerwowe. Zobaczcie Państwo, jak prawidłowo cały układ mięśniowy, miedź. Miedzi potrzeba bardzo mało, ale zobaczcie Państwo na jej rolę. Korzysta cały organizm, ma decydujące znaczenie dla zdrowia, mózg inaczej pracuje, system nerwowy, układ sercowo-naczyniowy i tak dalej. Zobaczcie Państwo, naczynia, naczynia krwionośne, gojenie się ran, to wszystko jest w oparciu o miedź. Dlatego dawno, dawno temu były naczynia miedziane. Zobaczcie Państwo, cynk. Niby wiemy, odpowiada za metabolizm białka, ale również reguluje pracę hormonów. Jak wiele osób ma wyzwania z hormonami, a zobaczcie Państwo, zapasy insulina, więc dla wielu cukrzyków. Mangan odpowiedzialny za kondycję skóry. Chcemy być piękne, chcemy dobrze wyglądać, ale przecież skóra to największy organ naszego ciała, a więc mamy wyglądać świetnie, ale jest również przeciwutleniaczem, a procesy starzeniowe to przede wszystkim działanie przeciwko wolnym rodnikom, a więc ten mangan ma tu swoją rolę. Jeszcze jod, zobaczcie Państwo, potrzebny jest do produkcji hormonów, powoduje powolny, powoduje wolny czas reakcji i zaburzenia, uwaga, jego brak oczywiście, psychiczne. Niesamowity, niesamowity minerał. Molibden, zobaczcie Państwo, wpływa na przyswajanie żelaza i tak dalej. Poczytajcie to Państwo, bo już nie będę tak szybko czytać, bo myślę, że to widzicie. Fosfor, wpływ na utrzymanie równowagi kwasowo-zasadowej. Wiecie Państwo, jak wiele nowotworów zaczyna się od zagrzybienia, od zmiany P H w naszym organizmie. Siarka. Pomyślcie Państwo, dziewczyny, uwaga, siarka wpływa na nasz wygląd, posiada właściwości przeciwzapalne, odbudowujące, a także detoks. Detoks, bez siarki ani rusz. Siarka ma ogromny wpływ na ludzką wątrobę, na oczyszczanie naszego głównego, no, głównego filtra. Bierze udział również w oczyszczaniu organizmu z toksyn i wyprowadza je na zewnątrz, ale nie tylko. Siarka to doskonałe, działa doskonale na skórę, czyli no, łagodzi egzemę, łuszczycę, ale są też po niej przepiękne, błyszczące włosy. Nikiel dostarcza tlenu do krwi. Zobaczcie, jego brak powoduje niedotlenienie, wspiera florę bakteryjną w jelitach i tak dalej. Kobalt, mogłabym tu wymieniać, wymieniać. Powiem Państwu, że wiedząc, że mam piętnaście minut, nie próbowałam już iść dalej. Dlatego chcę Państwu rekomendować firmę Nutrilite. Chcę Państwu rekomendować również program HealthPoint. Ja jestem już prawie w gotowości, bo mam zegarek, kroki już zaczęłam robić, a to są nasze zdjęcia z tych pięknych gór, po których te kroki stawialiśmy w ostatnim czasie.
I życzę Państwu, bądź zdrów i żyj w homeostazie. I korzystaj, o, tu nie mam tego właśnie ostatniego slajdu, ale nic nie szkodzi. I korzystaj z tego wszystkiego, co Matka Natura nam tu dała. Drodzy Państwo, ode mnie to tyle na dziś. Firma Nutrilite i wszystkie dodatki do żywności, które Państwo zobaczycie na stronie. Przyznaję się bez bicia, miałam tu jeszcze jeden slajd, którego zapomniałam dokleić, no ale cóż mam zrobić. <laughs> Życzę Państwu, żebyście spotkali się z osobą, która Państwa tu zaprosiła i żebyście koniecznie przyjrzeli się całej firmie Nutrilite i wszystkiemu temu, co ona oferuje, bo w naszych produktach te wszystkie minerały od napojów energetycznych poprzez dodatki, które biorą się z korzenia, poprzez szampony, poprzez wszystkie produkty, które łykamy, witaminy, one są wyposażone przede wszystkim multiwitaminy, czy to dla dzieci, czy to dla dorosłych, są wyposażone, czyli witaminy, fitoskładniki i, uwaga, i minerały, dlatego że pochodzą po prostu z żywej ziemi, a wszystko, co jest żywe, ożywia nas, dodaje nam energii i po prostu jesteśmy zdrowi. Dlatego życzę Państwu naprawdę zdrowia i wspierajcie się dodatkami do żywienia Nutrilite. Tyle ode mnie. Do zobaczenia.